Hip-hop to dla mnie wiele, myśleć jak ja nie musisz, ale opowiem ci o nim, więc nadstaw uszy. To nie jest tak, że dzisiaj chcesz, jutro masz 2 godziny nad kartką w domu, jutro fame i hajs. Nie wystarczy przypadkowych słów, potok, wersy mają kopać w głowę jak Mirko Cro Cop. I to nieważne, czy na Vivie twój klip leci, bo można być królem undergroundu jak Smark i Tetris. Hip-hop to miłość, namiętność, szacunek, nie kasa i łańcuchy, liczy się to, co umiesz. I nie musisz udowadniać ludziom swojej wartości, bo oni zawsze będą zazdrościć. Siły odwagi, by chcieć w życiu coś stworzyć, przekroczyć siebie, nie zejść z wybranej drogi. To jest styl, flow, oryginalność i dużo pracy, tu nic nie ma za darmo. To jest styl, flow, oryginalność i dużo pracy, tu nic nie ma za darmo. To jest styl, flow, oryginalność i dużo pracy, tu nic nie ma za darmo. Wiem, że trudno określić kryteria, kiedy będziesz kimś, będziesz to wiedział, kropka. Przecież ten hip-hop jest prosty, tak mówisz? To nagraj płytę, która będzie klasykiem dla ludzi. Dowiedz się, czego słuchasz i skończ to podchodzenie do DJ-a. On nie jest szafą grającą, tak łatwo kupić parę spodni, płytę Jay-Z, lecz chodzi o taniec, farbę, zwrotki i deki. Napis farbą, tu byłem, zrobi z ciebie to ja, kręcenie się na głowie nie zrobi z ciebie b-boya. A w kółku nie dasz rady nawet z dyplomem. Kręć się, kręć, hooker zabije cię samym toprokiem. Bartas nawet nie wyjdzie, zniszczy cię wzrokiem i choć masz dyplom, rytm gubisz z pierwszym krokiem. To styl, flow, oryginalność i dużo pracy, tu nic nie ma za darmo. To jest styl, flow, oryginalność i dużo pracy, tu nic nie ma za darmo.